Wiele osób przychodzi i pyta mnie, ile sekund z cudzego utworu mogę wykorzystać. Mówią, że krążą opinie, że dziesięć sekund jest w porządku, jest to działanie legalne, albo na przykład pięć taktów. Czy to prawda? Nazywam się Aleksandra Sewerynik, jestem doktorem nauk prawnych, radcą prawnym i dyrygentem chóralnym. Zapraszam na pierwszy odcinek z cyklu Save the Music z prawem. Aby odpowiedzieć sobie na to pytanie, musimy najpierw wiedzieć, co to jest utwór, co jest chronione przez prawo autorskie, a co nie jest chronione. Spójrzmy zatem, co mówi na ten temat ustawa o prawie autorskim i prawach pokrewnych. Jak widać, w ustawie tej brakuje jakichkolwiek kryteriów ilościowych, czyli że chroniony jest utwór, który trwa dziesięć sekund, albo jest zapisany i odcinek, który jest chroniony, to jest dziesięć taktów. W ogóle nie ma tych kryteriów. Kryterium jest to, czy dana, dane dzieło jest przejawem działalności twórczej o indywidualnym charakterze, czyli czy odzwierciedla się w nim ta osobista twórczość autora. I trzeba sobie zdawać sprawę, że każdy utwór jest pewną organiczną całością, czyli jakby wszystkie elementy się na niego składające wpływają na siebie, wzajemnie się przenikają. Nie zmienia to faktu, że możemy w analizie utworu muzycznego posłużyć się znanym systemem elementów dzieła muzycznego. Odnosząc się do melodyki, powstaje pytanie, jak długi fragment melodii utworu jest chroniony. Jak mówiliśmy wcześniej, nie możemy się odnieść do kryterium sekund, kryterium taktów, możemy tylko się odnieść do tego kryterium działalności twórczej o indywidualnym charakterze. Dlatego według mnie chroniony jest taki fragment, który stanowi wyrażenie skończonej myśli muzycznej. Ale jak to rozpoznać?
Możemy posłużyć się tym, co jest naturalne dla każdego, czyli takim odniesieniem się do intonacji w zdaniu. Jeżeli ja mówię o czymś, no to też moja intonacja wskazuje na to, czy to zdanie jeszcze trwa, czy ono się już skończyło. Gdzie jeszcze nie postawiłam kropki, a gdzie ona się znajduje. I tak samo w myśli muzycznej jest pewien początek, rozwinięcie i koniec. I każdy, każdy jest w stanie intuicyjnie, bazując właśnie na tym odniesieniu się do mowy, której używamy codziennie, wskazać, gdzie zaczyna się myśl muzyczna, gdzie ona ma rozwinięcie, a gdzie się kończy. Nie wszystkie myśli muzyczne są chronione. Są takie, które są zbudowane z elementów, które są powszechnie stosowane. Na przykład takim elementem jest gama. Czyli jak mamy myśl muzyczną, która wygląda tak. Albo taką, która jest złożona z pasaży. Też nie będzie chroniona taka melodia, która jest złożona z podstawowych dźwięków akordów. Prawda? Te myśli muzyczne nie będą chronione, ponieważ są nieoryginalne, nie są osobiste. Jest ryzyko, że pojawią się w wielu, wielu różnych utworach, dlatego takie myśli muzyczne nie będą chronione. Natomiast inne, których przejawia się ta osobista twórczość, ten osobisty wpływ danej osoby, będą chronione. Można zapytać, co jeżeli dany fragment melodii jest bardzo ważny z punktu widzenia tej melodii konkretnej. Na przykład taki fragment. Chyba wszyscy doskonale wiedzą, co jest dalej, ale bez tego kontekstu byłoby to po prostu i można by było dalej na przykład zrobić i potem i wyjdzie nam zupełnie inna melodia. Czyli nie możemy kierować się tym, że jeżeli dany fragment jest znany, ponieważ dzieło, z którego pochodzi, jest bardzo, bardzo, bardzo znane, to będzie on chroniony. W prawie autorskim nie ma kryteriów, które dotyczą odbiorcy, czyli czy mu się podoba dany utwór, albo czy jest prawidłowy, czy jest ładny, czy brzydki, czy jest znany, czy jest nieznany. To zupełnie nie ma znaczenia. Ma znaczenie właśnie to, czy pochodzi od danego autora, czy jest tym przejawem działalności twórczej o indywidualnym charakterze. Jeżeli sama melodia zostanie przekształcona, na przykład melodia, która już nie jest chroniona ze względu na upływ czasu, ale zostanie zmieniona przez e, współczesnego autora, tak samo ta melodia może być chroniona. Podsumowując, jakie elementy melodii są chronione, a jakie nie są?
I odpowiadając na pytanie, ile sekund cudzego utworu można wykorzystać? Odpowiedzi nie ma. Ważne jest to, czy dany fragment melodii stanowi myśl muzyczną, która ma początek, środek i zakończenie. Jak każda koncepcja myśli muzycznej ma swoje ograniczenia i nie będzie się stosowała do wszystkich utworów, na przykład takich, które nie mieszczą się w tym klasycznym systemie dur-moll czy systemie modalnym. Mam nadzieję, że podobał się Państwu ten odcinek. Jeżeli tak, bardzo prosimy o subskrypcję kanału Save the Music oraz o polubienie tego filmu i dzielenie się nim z innymi. Ja dziękuję za uwagę, pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia w następnym odcinku.